Witam na kanale Twój Elektryk Trójmiasto z kuchni. Dziś będziemy rozmawiali o kuchni, ponieważ kuchnia zawsze jest sercem domu, a spieprzyć tu elektrykę albo zostawić tą, którą przygotował deweloper, no to tak trochę jakby prosić się o kłopoty albo nie mieć wyobraźni. Tak jest oczywiście moje zdanie. Jeżeli ktoś nie robi żadnych przeróbek, to proszę bardzo, może mu się tak to podoba, ale ja chciałbym kolejny raz na moim kanale poruszyć temat kuchni, jak był stan zastany, jak jest wykonane to teraz. A na koniec odcinka wyczyścimy jeszcze odkurzacz. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ w zasadzie pierwszy raz używam separatora. Wczoraj cały dzień czyściłem odkurzacz, dziś używałem separatora, więc później Wam pokażę, jak to po takim dniu, po tej ilości pracy, jak wygląda separator, czy jest jakaś zawartość w odkurzaczu. Sam jestem tego ciekaw. Zapraszam na odcinek. W dzisiejszym odcinku spróbuję porównać dwie kuchnie. Tę, w której się znajdujemy, jesteśmy w domku szeregowym, inwestycja deweloperska, a później pokażę Wam inwestycję też deweloperską, ale już kuchnię w bloku, w mieszkaniu. Będzie trochę podobnie i w obu kuchniach będą przeróbki już konkretnie pod danego klienta. Pamiętaj, że wszystko, o czym dziś będę opowiadał, to są indywidualne ustalenia z klientem. Każdy może robić sobie inaczej i że ktoś ma inaczej, nie znaczy, że ma lepiej, bo jest to to samo, tylko dostosowane do niego. Tam dalej jest wejście do mieszkania, garaż. Widzicie, te wszystkie przewody zasuwają tamtędy. Tamta część, o, tam w ogóle nas nie interesuje. My skupimy się na tej wnęce, która nazwana jest przez dewelopera kuchnią. W tym miejscu przechodziły wszystkie obwody wykonane przez dewelopera. Był to obwód kuchnia 1, obwód kuchnia 2 i obwód zmywarka. Czyli mieliśmy gniazdo użytkowe w tym miejscu. Mieliśmy jakieś gniazdo tutaj na dole w tym miejscu, prawdopodobnie była to lodówka. W tym miejscu były jakieś puszki, zostały przeniesione tu. Dlaczego tutaj, to też zaraz dopowiem. A i jeszcze jest kolejny obwód tu w podłodze, siła, czyli trzy fazy. Już przez dewelopera zrobione w posadzce. Ta siła zasuwa tędy razem z wszystkimi kablami. Tu idzie tędy, tędy, tędy. I tutaj tak po skosie do tego miejsca doprowadził deweloper już z przeznaczeniem na wyspę, czyli tej siły ja nie przenosiłem, ona oryginalnie znalazła się tutaj. A wyspa będzie istnieć. Stąd przenosiny tych łączników, tych gniazd w zasadzie i dorobienie łączników tu w tym miejscu, ponieważ skoro tu mamy wyspę, to nad wyspą musimy mieć oświetlenie. A skoro mamy oświetlenie nad wyspą, to fajnie byłoby zapalać je przy wyspie, czyli stojąc, piekąc, smażąc w tym miejscu, chcielibyśmy sobie doświetlić blat roboczy. Nie chcemy chodzić nigdzie tam i szukać łącznika, który nam zapali, tylko stojąc tu, chcielibyśmy zapalić to tu, w tym miejscu i tak to klient tutaj sobie zrealizował. Zobaczcie.
Wszystkie przewody do lamp z nadwyspy skupiają się tu w tej jednej puszce i tu stąd będzie zasilane oświetlenie z nadwyspy. Pozostałe oświetlenie, czyli te takie główne, centralne, zasilane jest pierwotnie tak jak było wykonane przez dewelopera z klawisza tam gdzieś przy korytarzu. To gniazdo zostało zlikwidowane. To miejsce wykorzystałem jako puszkę do połączenia, bo jeden z obwodów kończył się tutaj, czyli przychodziły mi trzy zasilania. Jedno z zasilań musiałem przedłużyć. Przedłużyłem je w tym miejscu w puszce i doprowadziłem tędy do tych trzech punktów. Tam będzie słupek, bo tu będzie stała 1,20 m lodówka, następny będzie słupek i w tym miejscu zapewne będzie jakaś mikrofalówka i piekarnik. Stąd trzy puszki pod dwa urządzenia, plus jakiś tam trzeci, być może ekspres. Na dole wykonane jest gniazdo do lodówki, ponieważ lodówka będzie się kończyła mniej więcej w tym miejscu. Mam w zwyczaju wykonywać gniazdo do lodówki obok w szafce, a nie za urządzeniem, po to, aby zapewnić łatwy dostęp. I to też, co tutaj było, no to też według mnie nie jest dobrym rozwiązaniem, ponieważ umiejscowienie takiego gniazda przy samej podłodze, gdy teraz jeszcze dodamy podkład i panele, to w zasadzie nie mamy możliwości serwisu tego gniazda w razie, gdyby kiedyś zaszła taka konieczność. Dlatego jestem absolutnym przeciwnikiem montowania gniazd na takiej wysokości, mimo że stolarze namiętnie wciskają to swoim klientom. Nie, róbcie gniazda tak, żeby potem mieć możliwość dostępu, wymiany bądź jakiegokolwiek innego serwisu. Kolejny obwód, który przychodzi nam tędy do kuchni, poprowadzony jest dalej i sięga do gniazd użytkowych. Z gniazd użytkowych właśnie zasila nam tę lodówkę, czyli pierwszy obwód mieliśmy tutaj w tym miejscu, drugi obwód mamy na te puszki użytkowe i do lodówki, czyli będzie jakiś ekspres do kawy, pewnie jakiś czajnik, bo tutaj będzie szafa narożna, więc lodówkę możemy śmiało to podpiąć. To nie są urządzenia, które chodzą cały czas. Trzeci obwód wykorzystałem do tego, aby podać go tą całą trasą, bo miałem wystarczającą długość przewodu, aby zasilić ten zestaw tutaj trzech gniazd. I to wszystkie trzy, no plus czwarty obwód ten, ale to są wszystkie trzy obwody dewelopera, które tutaj zostały wykorzystane. Dołożyłem czwarty obwód do zmywarki, aby zachować tę zasadę, żeby zmywarka była na osobnym obwodzie. Dlatego do zmywarki doprowadzony jest zupełnie nowy obwód aż z garażu samej rozdzielnicy. Podchodząc bliżej, zobaczcie, jak to wygląda. Tu nie wszystko mam odkryte, ale tu w tym miejscu to widać. Raz, dwa, trzy obwody oryginalne dewelopera i mój czwarty kabel. Tu nic nie ma, tu jest narożnik po prostu zaklejony tynkiem z tego względu, że mi tutaj sprężynowało, dlatego takie miejsca od razu zakrywam. Tu zobaczcie, są wąsy od puszki. W tym miejscu schowałem puszkę, bo zdaje się ten przewód w tym miejscu ma połączenie, jest mufowany i zasila dalej nam te gniazda. Skoro jest tu lodówka, zdecydowałem się na wykonanie puszki. Te wąsiki zawsze na wierzchu można zostawić i uważam, że to rozwiązanie jest w tym przypadku lepsze niż robienie mufy na 10 cm i wsadzanie jej w tynk bez żadnego specjalnego oznaczania. No, takie było moje tutaj zdanie i tak to wykonałem. Drugi przewód leci tędy, tu prosto do tych gniazd, mostek, mostek i z tych gniazd wraca na dół, aby zasilić lodówkę. Mamy już te dwa przewody wykorzystane. Te dwa natomiast w tym miejscu skręcają, uciekają na dół. O, i tu taka ciekawostka, bo wiem, że jutro będzie hydraulik. A historie o hydraulikach znamy różne, więc wolałem to wszystko podkuć, puścić swoje przewody z tyłu, ponieważ wiem, no skoro tu będzie zmywarka i zlewozmywak, mamy zaznaczone też tu będzie woda, no to wiem, że hydraulik będzie to pewnie wyrywał, więc żeby nie zniszczył mojej pracy, puściłem się po prostu za rurami, a on niech sobie to wykuwa, ma swobodny dostęp do rur. Ot myślę, taka przysługa dla hydraulika z mojej strony. Dalej te przewody zasuwają tędy i jeden, czyli ten nowy, gubię w tym miejscu do zmywarki. Zmywarka będzie zaczynać się w tym miejscu. A dlaczego nie zrobiłem tego tutaj? Ponieważ wyliczając z rysunku, nie jesteśmy pewni, czy wyjdzie to tak idealnie co do centymetra. Druga sprawa, jeżeli tu ma być zlewozmywak, to to gniazdo znalazłoby się za komorą zlewozmywaka i byłby ten sam problem, co tutaj. Brak możliwości serwisu. Dlatego zrobiłem to go na takiej wysokości, aby był dostęp z szafy śmietnika. Obok włączy się tutaj hydraulik. Tak też to spróbowałem wymierzyć, żeby ta woda była obok, a gniazdo nie było bezpośrednio pod zaworami. I mam nadzieję, że to ostatecznie tak się uda. No i tu już zasuwa jeden kabelek do zasilania tych trzech gniazd. Tu jest oświetlenie, które robił klient. To jest już część, jakby, która mnie nie interesuje. Ja miałem wykonać tutaj trzy gniazda obok łącznika. Zwróćcie też uwagę, że w układzie tej kuchni będziemy mieli tutaj wolną fazę, więc te trzy gniazda możemy tutaj wykorzystać do używania czegoś, a jeszcze stąd, no bo przecież piekarnik będzie tam, ma swój obwód, więc stąd potrzebujemy tylko dwóch faz. Zostaje nam jedna faza wolna, pod którą podłączylibyśmy normalnie piekarnik, więc z tej jednej fazy można również wyprowadzić jakieś gniazda. Czyli teoretycznie te gniazda tak naprawdę na tej wyspie nie byłyby potrzebne, bo moglibyśmy wykorzystać ten przewód. Przewód, kabel, o, dzisiaj to już żadna różnica, przewód czy kabel. Moglibyśmy zrobić taki słupek wypuszczany z blatu. No ja tego nie lubię. No, mam takie trochę podejście, no rozleje się szklanka wody, rozleje się zupa, wleje się tam i co? No jest uszczelka. Ale czy ta uszczelka jest tak na 100% szczelna? Dajcie znać w komentarzu, czy ktoś miał taki przypadek, że spowodował jakieś zwarcie. Do zwykłych gniazd moglibyśmy wyprowadzić stąd. Mamy zrobione tu albo stąd. Możliwości mamy dwie. I tyle pod kątem praktycznym. A co z takim contentem elektrycznym? No właśnie, dlaczego tyle kabli? Bo mamy trochę niezależność, bo może się zdarzyć, że na przykład wywaliło fazę na osiedlu i nie ma jednej fazy, albo my mamy jakiś problem i nie mamy części prądu w mieszkaniu, w domu.
Robiąc w ten sposób, podłączając odpowiednio w rozdzielnicy, mamy taką możliwość, by te gniazda i te gniazda podłączyć na innych fazach. I tak to w tym momencie działa. I w przypadku awarii, które zazwyczaj zdarzają się w weekendy, jeżeli nie mamy fazy, która zasila nam te gniazda, działają nam nadal te gniazda i kuchnia dalej jest użyteczna. Jeżeli połączylibyśmy te i te gniazda jednym kablem na jednej fazie, mógłby być to problem taki czysto praktyczny pod kątem stricte elektrycznym. No okej, a teraz biorę dziada, bo sam jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało. Jestem w kadrze, jestem w kadrze. Nie pracowałem nigdy na separatorze pyłu, tak naprawdę jest to mój pierwszy raz i sam jestem ciekaw. Czekajcie, jeszcze potrzebuję wiadro. O, zobaczcie, wiadro jest puste. Okej, i o co chodzi z separatorem, bo może ktoś nie wie. Żeby oszczędzić trochę odkurzacza, można użyć separatora. I teraz w teorii oczywiście ten cały pył, który zalepia filtr, powinien nam się odseparować w tym urządzeniu, a tutaj wpaść powinny teoretycznie tylko grube, przez co mamy, no wydłużamy żywotność filtrów, żywotność odkurzacza, no i łatwiej się pracuje, tak? Dzisiaj to podłączyłem, czyli odkurzacz podłączany jest do separatora, ten wąż rozłączam, no czyli coś tu już widzę, że do separatora wychodziło, bo wąż jest brudny. A do separatora podłączamy rurę, którą używamy do elektronarzędzia, czy którą odkurzamy. Dobra, i teraz tak. No syf jest, to jest wyjście do odkurzacza. I zobaczcie, tak wygląda wyjście do odkurzacza. To jest to wyjście, gdzie podłączamy ssanie. Tu podłączamy odkurzacz, czyli coś tak czy siak do odkurzacza szło. Ok, a tu jest klapa, którą sobie teraz otworzę i zobaczymy, ile nam się tu wysypie, a potem zobaczymy, ile jest w odkurzaczu. No i no trochę tego jest, tak? Usypałem cały ten miał. Patrząc po ilości tutaj na miarce, no to w skali litrów mamy tutaj 2 litry takiego samego drobnego pyłu, czyli właśnie tego najgorszego, który zapycha nam odkurzacz. Czyli spodziewam się, że tu też coś jest, tylko że po prostu mniej. Ale no, jak na cały dzień pracy, no też jest coś, tak? No nie mówię, że nie ma nic. Ale zobaczcie, no kurczę, autentycznie nie opróżniałem odkurzacza dzisiaj w czasie pracy i w odkurzaczu jest tyle, co na dnie. No nawet pamiętam tą folię z rana tutaj z ziemi wciągałem. Także no to jest cała zawartość odkurzacza, a reszta wszystko było W separatorze. Jak na pierwsze używanie myślę, że to w porządku. No i tak to powinno właśnie wyglądać. No idealnie nie będzie nigdy, że odkurzacz będzie cały czysty, ale na pewno przy otrząsaniu filtrów w czasie pracy będzie miało to bardzo duże znaczenie. Zobaczcie, ten filtr nie jest zapchany, no jest brudny, wiadomo, ale nie jest tak perfidnie przytkany. Daj znać, co Ty o tym sądzisz, jakie masz zdanie o separatorach, bo naprawdę ja używam to pierwszy raz i wydaje mi się, że jest spoko. Jeżeli masz inne zdanie, daj mi znać w komentarzu, bo chciałbym poznać Twoją opinię. Być może po prostu jestem w błędzie, nie znam się, ale chyba jest ok. Dobra, teraz gdzie to wyrzucić? I przypomniała mi się jeszcze jedna sprawa, jeżeli chodzi o te takie gniazda w kuchni nadlatowe. Od dewelopera oczywiście. Tu mieliśmy jedno, tam mieliśmy jedno, jedno podwójne. I co z tego? Postawisz w tym miejscu czajnik, ekspres do kawy. To nie są urządzenia, które po zrobieniu herbatki bierzesz, pakujesz i chowasz do szafy na górę. One tutaj zostaną. One, jak je wepniesz, to one tak będą wpięte do gniazdka 20 lat. Gdzie wepniesz toster, opiekacz, mikser, Thermomix, cokolwiek innego. Musisz przerobić to przynajmniej na dwie puszki, by mieć cztery wtyki w tym miejscu, w tym czy w tamtym, chociaż w jednym miejscu w kuchni, ponieważ zawsze gdzieś postawisz czajnik, postawisz ekspres i nie przerabiając tego, nie dokładając kolejnych gniazd, nigdy nie będziesz miał wolnego gniazda na wpięcie dodatkowego urządzenia. Już pomijam ładowanie telefonów w czasie pieczenia ciasta czy cokolwiek innego, czytając przepisy, bo dzisiaj się to generalnie robi za pomocą tabletu i ten tablet też musisz mieć gdzieś ładować w czasie gotowania. A teraz przenosimy się do kuchni w mieszkaniu. Byliśmy przed chwilą w domku. Ta kuchnia jest dużo większa, mimo że to jest mieszkanie, bo to mieszkanie jest dość spore, ma ponad 100 metrów. I co tutaj było zrobione? Może zacznę od tego, jak było pierwotnie. Łączniki zapalały jedną lampę w tym miejscu. Następnie miałem ją przenieść tu, potem była kolejna wizja. I tak cofnąłem się przewodem aż tutaj i wykonałem 5 nowych punktów, bo takie było polecenie klienta. To było jedyne oświetlenie przygotowane przez dewelopera. Na życzenie klienta wykonałem oświetlenie w tym miejscu. Tu będzie wyspa, czyli element powtarzalny z kuchni, którą widzieliście przed chwilą. Stojąc przy wyspie, będę miał możliwość w tym miejscu odpalenia dwóch punktów świetlnych. No, przewidziane jest to na dwa punkty świetlne, być może powstanie z tego tylko jeden punkt, ale mam taką możliwość, pracując na przestrzeni wyspy, włączam sobie światło, nie muszę iść tam, bo zobaczcie, jaka ta kuchnia jest długa w porównaniu do tamtej, którą widzieliście przed chwilą. Jeżeli chodzi o gniazda, jaki tu jest układ obwodów? Pierwszy obwód, gniazdo lodówki, ta puszka po lewej Była oryginalną puszką, tą po prawej dorobiłem, zaraz o tym powiem. Tu był obwód jeden jedyny do lodówki. Drugi obwód tam w tamtym miejscu zostało to zlikwidowane, przeniesione w to miejsce. Jest to siła, nasze podłączenie do kuchenki. Tu będzie wyspa, tu będzie pusta przestrzeń. Siła została przeniesiona w to miejsce i z tego miejsca przewodem do gniazd 3 razy 2,5 do tej puszki, ponieważ w tym słupku będzie znajdował się piekarnik. Dlatego tamto gniazdo zostawiłem po to, żeby połączyć po prostu przewody i przygotować, bo może jeszcze pojawi się jakaś mikrofala czy ekspres, ale ta prawa strona, będzie to wszystko oznaczone i jest zasilana z wolnej fazy obwodu trójfazowego. I to jest nasz drugi obwód. Trzecim obwodem przygotowanym przez dewelopera były gniazda użytkowe. I tu też już widzicie przeróbki, ponieważ tu było tylko jedno gniazdo, tam było tylko jedno gniazdo i to koniec. Na tą całą kuchnię ile tu możemy mieć? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No, 6, ponad 6 metrów długości. Deweloper przewidział gniazdo w tym miejscu i w tamtym miejscu. Uważam, że jest to stanowczo za mało. Z klientem ustaliliśmy, dorabiamy tutaj dwa punkty, jakiś czajnik, jakiś ekspres do kawy, ponieważ tam wcześniej będzie słupek, tu zacznie się blat, więc na blacie będzie stał na pewno jakiś czajnik. Ta przestrzeń pozostanie pusta, ponieważ tu jest zlewozmywak, zmywarka, przyłączę do zmywarki i znowuż potrzebujemy w tamtym miejscu. Sugestia, by wykonać gniazdo w tym miejscu, odpadła poprzez płytę. W tym miejscu pojawi się płyta, dlatego pojawiło się również gniazdo do okapu. Od tego miejsca oryginalnie przewód odchodził na okap, który znajdował się tam. W tej chwili to gniazdo nie będzie potrzebne, ale nie było decyzji jego likwidacji. Pamiętać też należy o LEDach. LEDy możemy zasilić z gniazda okapu, montując w tym miejscu gniazdo podwójne, ale tu deweloper przygotował wypust ze stałą fazą, czyli nie jest to po łączniku, tylko tu na stałe jest prąd i stolarz wpina się zasilaczem do tego przewodu, montując nam sensor ruchu gdzieś pod meblami w ustalonym miejscu, który będzie naszym łącznikiem, aby zapalić oświetlenie LEDowe.
I zobaczcie, to już jest różnica, bo w tej pierwszej kuchni, tam w domku, co Wam pokazywałem, pod LEDy nie było nic wypuszczone, z tego względu, że w kuchni znajdowało się okno, będzie słupek, duża lodówka, w zasadzie nie ma miejsca na szafki podwieszane, a LEDy zazwyczaj robi się pod szafką podwieszaną. Czyli czy masz dużą kuchnię, czy małą, każda będzie wyglądała inaczej w zależności od Twoich potrzeb i układu, który planujesz zrealizować w tym pomieszczeniu. A jeżeli przewinąłeś cały film, bo czekałeś na koniec, na sprawdzenie tego separatora od odkurzacza, to jednak wrzuciłem to gdzieś tam w połowie filmu, więc musisz się teraz cofnąć. Link do separatora postaram się umieścić w opisie. Dajcie mi też znać, co z dźwiękiem w tej ostatniej części filmu, ponieważ tą część filmu nagrywam zupełnie innym mikrofonem. Próbuję, testuję, zgłaszaliście mi często, że Dźwięk jest do chrzanu, więc postanowiłem działać. Kupiłem coś innego. Porównajcie, jak wyszło to w całym filmie, a jak wyszło teraz w końcówce, kiedy jestem w tej czerwonej koszuli i mam zupełnie inny mikrofon. Do zobaczenia w kolejnym odcinku i być może masz kogoś, kto się buduje, kto kupił chatę i stoi przed remontem kuchni. Podlinkuj mu ten film, może się czegoś nauczy i w porę wniesie jakieś poprawki w swojej kuchni.